Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę kochani do Was z rodzinką krzyżówek. Także mamy wielką krzyżówkę, krzyżówkę X X L, e, krzyżówkę X L i I Love krzyżówkę. Także wkład na dzisiaj to czterdzieści osiem złotych. Zobaczymy, co uda się wydrapać. Te dwie większe naddrapałam do połowy, jeszcze nic nie mamy. Także trzymamy kciuki, zostawiamy łapeczki, subskrypcje, komentarze i lecimy z drapankiem. Zaczniemy sobie od I Love krzyżówki z numerkiem sześćdziesiątym ósmym. Kawalątek Was przybliżę, żeby było wszystko ładnie widać. Może jeszcze kawałeczek. Ok, powinno być dobrze. I zaczynamy drapanko. Szukamy G oraz L. Szukamy, szukamy. Tu jest G, tu jest L. Tu jest G jeszcze jedno. Tu jest L. Tyle. Dalej mamy znaleźć R i T. Tu mamy T, R, T. Tu jest R i kolejne T. I jeszcze jedno. Tu mamy T R. Tu jest T, R, T. I chyba wszystko. Tu jest jeszcze jedno, widzę R. Ok. Kolejne dwie literki to Y i V. Tu jest Y, Y, Y i tyle. Następne dwie to K oraz M. Tu jest K, M, M i chyba już. Kolejne dwie literki to C i X. Tu jest C i już. Dalej mamy J oraz O. Tu jest O, tu jest O, kolejne O, J, O, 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 J i więcej nie widzę. Kolejne dwie literki to A i U. Tu jest A, A, tu mamy pierwsze słówko tak, drugie słówko agat. Tu jest jeszcze A, tu jest A, tu jest, tutaj, tu, tu, tu i więcej nie widać, a U, U jest tu i tyle. Kolejne dwie to S oraz N. Tu jest S, N, S, N, S, N Ok, i ostatnie dwie to I oraz Z. Tu jest I, tu jest I, tu jest I, tu jest Z i tu jest I. Ale jednego słówka nam, kochani, brakło. Mamy niestety pustaczka T Q kontrolne. Dobra, to przejdziemy do krzyżówki X L z numerkiem czternastym i będziemy sobie drapać. Mamy Alojzy w bonusie i zaczynamy. Pierwsze dwie literki to G i Y. Y mamy w bonusie i szukamy G i Y. Tu jest Y i tu jest jeszcze G. Dobra, w drugiej mamy G, G i Y. No dobra, wychodzi na to, że tyle. Kolejne dwie literki to U oraz H. W bonusie brak. I szukamy U oraz H. U i H. W pierwszej mamy tu U. I to chyba byłoby na tyle. W drugiej szukamy U i H. Tu widzę G było. Nie zdrapałam. U i H. Dobra, no ja nie widzę. Może się później znajdzie. Teraz O oraz B. O mamy w bonusie. I szukamy. Tu jest O, O, B, O, B, O. O, coś mi gubi ostrość, widzicie? Tu jest B i O, tu jest O, O, tu jest O. I chyba byłoby na tyle w pierwszej, w drugiej. Tu jest O, O, tu jest O, O, O i tyle. B. Nie widzę. Kolejne dwie to J oraz P. J mamy w bonusie. I szukamy w pierwszej J oraz P. Tu jest P. J nie widzę. I w drugiej tu jest J, tu jest P i tyle. Kolejne dwie literki to F i V. I szukamy. Tu jest F i tyle. W drugiej tu jest F i też tyle. Kolejne dwie to N oraz D. W bonusie brak i szukamy. Tu jest N N, I, D, N, I, D. Tu jest D i mamy pierwsze słówko dog. Tu jest D, tu jest N, tu jest N i D. I chyba byłoby na tyle w drugiej. Tu jest N, N, tu było P, tu jest D, N, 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 D, N i D. Dobra, chyba tyle. Kolejne dwie literki to S oraz A. A mamy w bonusie. I szukamy, tu jest A, S, S, A, A, A. Tu mamy drugie słówko boa. Tu jest jeszcze A, A, S. Kolejne A. Tu jest jeszcze A. I chyba tyle w drugiej. Tu jest A. Tutaj S i A. A, S, A, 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 S, A. I jeszcze tu, i tu, i tutaj mamy pierwsze słówko Ada. Tu jest jeszcze A i tutaj. I chyba tyle. Dobra, no to lecimy z dwiema kolejnymi literkami. Jest to C oraz R. W bonusie brak. I szukamy. Tu jest R, R, C i R. I chyba tyle w pierwszej. Zobaczymy do drugiej. Tu jest C, R, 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 R i już. I ostatnie dwie to jest Z oraz T. Tu jest Z, niestety L nam brakło, w bonusie była piąteczka. Ale szukamy Z i T. Tu jest T, Z, T, T, T. Tu jest Z, tu jest T. No ale nam tu wszystkiego pobrakowało. Także tu zostajemy z dwoma. Tu jest T i robi nam się drugi wyraz tak. Tu jest Z, T, T i tyle. Także tutaj też mamy pustaka, kochani. D, O, D O G kontrolny. No to zostają nam dwa rarytasy. Mamy krzyżówkę X X L z numerkiem szóstym, połowa wydrapana. Tu nie mamy nic, tu nie mamy nic, tu też nie ma jeszcze nic. W bonusie mamy e, wzrost. Mamy tylko dwie literki, także czterech nam brakuje. I polecimy sobie dalej, ale może jeszcze kawalątek przybliżę, żeby było dobrze widać. Ok. I bierzemy sobie kolejną literkę i jest to literka O. Także bonus nam startuje. I szukamy w pierwszej literki O. Tu mamy Jaworzno, Osa, Dno, Aztekowie, Rola, Neurolog i odsiew. I jeszcze morze. Ok, chyba tyle. W drugiej mamy echo, autonomia, Violetta, aromat, mrok, oko, inwestor i już. I w trzeciej tu jest horoskop trzy razy, reforma, fiord, pole, eros i tyle. Następna literka to literka B. I szukamy w pierwszej literki B. B, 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 B. W pierwszej to ja B w ogóle nie widzę. W drugiej mamy liczba, limba i tyle. I w trzeciej mamy bem, basen i już. Następna literka to literka K. W pierwszej skaner, krew i chyba tyle. W drugiej epikur, K, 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 K. Mamy pierwsze słówko oko. I tu jest jeszcze K w mroku. I więcej nie widzę. I w trzeciej trzcianka, indeks, horoskop, walkiria i już. Następna literka to literka P. I szukamy w pierwszej Nie widzę. W drugiej mamy Epikur. I już. I w trzeciej mamy horoskop, zupa, pole, pirat i tyle. Kolejna literka to literka W. W jest w bonusie. Ok, i szukamy w pierwszej. Tu jest wiatr, krew, Aztekowie i już w drugiej inwestor i już, i w trzeciej Walkiria i też tyle. Następna literka to literka T. T też mamy w bonusie i szukamy w pierwszej literki T. Aztekowie, Judyta, litr i tyle. A tu jest jeszcze wiatr. Ok, w drugiej mamy autonomia, tiara i Violetta, tenor, aromat, set i już. I w trzeciej trzcianka, T, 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 tu jest tym i tyle. Następna literka to literka M. W pierwszej mamy Adam i tylko raz. W drugiej mamy aromat, Sejm, Limba i Imielin. Ok. I w trzeciej Reforma, Tym, Ksymena i tyle. Dobra. Przedostatnia literka to literka A. No to sobie podrapiemy. W pierwszej mamy Jaworzno, wiatr, Aztekowie, e, synteza, raj, mamy Adam, lufa, rol, rola, skaner, kenar, san, mamy pierwsze słówko osa i chyba tyle A. W drugiej mamy gad, hala, Liczba, autonomia, tiara, Ada, aromat i już. I w trzeciej tu mamy trzcianka. Mamy pierwsze słówko zupa. Tu jest jeszcze sad, Walkiria, Edward, lufa, reforma, Ksymena i tyle. I ostatnia literka to literka N. I czy N nam coś zmieni, bo już bonusu nie ma. Tu mamy drugie słówko san. Tu mamy jeszcze Jaworzno, ale R nie było. Tu jest N. Tutaj. Ale w pierwszej ono nam nic nie zmienia, bo tu zostajemy z dwoma wyrazami. W drugiej tu mamy N, tu mamy N, tu mamy słówko autonomia i to jest drugie słówko na tej. Tu jest jeszcze tenor i tu ta sama sytuacja, zostajemy z dwoma słówkami. I w trzeciej tu jest N, tutaj, tutaj, tu, a tu mamy tylko jeden wyraz. Także kolejny pustak, kochani. Nieciekawie się zapowiada. Nieciekawie. Jak nam wielka krzyżówka nic nie da, to będzie ciężko. Mamy T E kontrolne. I ostatnia już na dzisiaj. Wielka krzyżówka. Tu muszę Was oddalić. Ustawię o mniej więcej w ten sposób. Myślę, że tak powinno być dobrze, bo górne już są zdrapane. Tak, żebyście wszystko widzieli. O, i tak zostanie. Jeszcze nie ma kompletnie nic. Także lecimy. Następna literka to literka E. I szukamy w pierwszej. Tu jest E, tu jest E, tutaj, tutaj, tu, tutaj, tu. I chyba będzie na tyle. Dobra, w drugiej. Tu jest E, tu jest E, tu jest E. Ok, i w bonusie E. Brak, w ogóle bonus strasznie słabo wygląda. Następna literka to literka H. I szukamy na zielonej. Tu jest H, tu jest H. I już na, na tej różowej, różowej, czerwonej, kto jak woli. Nie ma i w bonusie też nie ma. Następna literka to literka O. Tu mamy O, tutaj. Tutaj. Mamy pierwsze słówko na zielonej Oslo.
Ok. Tu jest jeszcze O. Tutaj, tu, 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 tu. I tyle. Na różowej, tutaj i tutaj mamy pierwsze słówko hol. Tu jest jeszcze O, tu jest O. I tyle. W bonusie mamy też jedno O. Następna literka to literka C. Tu jest C, tu jest C, tutaj, tutaj, tutaj i jeszcze tu. I chyba tyle. Tu jeszcze K było, widzę, nie zdrapałam prędzej. Dobra, i szukamy w drugiej C. Nie ma, a w bonusie też brak. No wesoło. To mamy e, krzyżóweczkę z numerkiem ósmym, kochani. Teraz szukamy literki I. Tu jest I, tu jest I, tutaj, tutaj, tutaj mamy drugie słówko na zielonej. Gil. Tu jest jeszcze I. I chyba tyle. Na różowej tu jest I, tu jest I. Tutaj też jest drugi wyraz. Zlewisko. Ok. I tu jest jeszcze I. Dobra. I w bonusie mamy tutaj I. I tylko raz. Dalej mamy literkę B. I szukamy. Tu jest B. Tu jest B. Tutaj. I tyle. Tutaj na różowej mamy B. Tutaj mamy B. O, i mamy trzecie słówko, kochani, blok. Także ratuje krzyżóweczka honor rodzini, rodzinki krzyżówek. Wielka krzyżówka daje nam zwrocik. No ale zobaczymy, bo jeszcze są trzy literki, więc może coś jeszcze dołożymy. I to jest B. Dobra. Dalej szukamy literki U. I tu mamy U na zielonej. Tu jest U. I tyle. Na różowej mamy kusza. Tu jest jeszcze jedno. I tyle. I w bonusie mamy tu. I tu. Ok. Przedostatnia literka to literka Y. Tu mamy Y. Tutaj, tutaj, tu. Mamy trzecie słówko ryki.
I więcej nie widzę. Na różowej. Tu jest Y raz. I w bonusie też raz występuje. I ostatnia decydująca literka, czy będzie coś więcej, czy tylko sam zwrocik, to literka M. Tu jest M. Tu jest M. Tutaj mamy M. Tu jest M. A on już nam chyba tutaj nic więcej nie stworzy. I tutaj w bonusie, kochani, było pięćset złotych do wygrania. A my mamy zwrocik i powinno być C C C. I jest C C C. Ale kochani, honor został uratowany mimo tych trzech pustaków. Jednak większość nam się zwróciła, bo mamy hol, zlewisko i blok. Także mamy zwrocik na wielkiej krzyżówce. Mamy trzydzieści złotych na czterdzieści osiem wkładu, osiemnaście do tyłu, ale i tak nie jest źle, bo najdroższa się zwróciła. Także dziękuję Wam, kochani. Mam nadzieję, że relaks się podobał. No i zapraszam na kolejne odcinki. Buziaczki, kochani. Pa, pa, pa.